Jeżeli już tu jesteś, zostaw po sobie jakiś ślad. Dziękuję. Cześć, z tej strony TypowyGraczPo30, a oto kolejny odcinek z cyklu Przypomnijmy sobie o Call of Duty Roads to Victory w wersji na PlayStation Portable. Słuchajcie, jest to ostatnia kampania, czyli kampania brytyjskim żołnierzem.
Sorry about that. We're scattered from hell to breakfast and the Jerrys are everywhere.
No tak, więc rozpoczynamy od operacji Market Garden. No jak my najbardziej, jedna z najbardziej znanych operacji przedstawianych w grach o tematyce II wojny światowej. No cóż, trudno się dziwić, ponieważ pomimo tego, że okazała się porażką, chociaż można powiedzieć, że takim pyrrhusowym zwycięstwem, chociaż w sumie też nie, ciężko w ogóle w jakich kategoriach będziemy tu określać, że była to porażka. No na pewno brak zdobycia wszystkich trzech mostów, a to też oznaczało przedłużenie się wojny. No ale cóż, słuchajcie, tak się tylko tutaj rozglądam, bo tu gdzieś był ten karabin maszynowy, nie wiem, w którym miejscu on jest i gdzieś słyszę cały czas wali jakieś działo. Najprawdopodobniej jest to działo przeciwlotnicze. Ktoś tutaj jest. No i zobaczcie, cicho się zrobiło. Podkładamy ładunek wybuchowy. No i oczywiście nie uciekłem. Myślałem, że zeskoczę z tej półki tutaj, natomiast do tego nie doszło. No i zobaczymy, co nam twórcy tak naprawdę w tym ostatnim rozdziale, w tej ostatniej kampanii dla nas przygotowali. Nie wiem jak wy, ale ja nigdy nie byłem fanem kampanii brytyjskich w serii Call of Duty. Z tego też względu, że zwyczajnie przy tych amerykańskich, no i przede wszystkim przy tych radzieckich, no były nudne. O rany, nie ściągnę go tak. Więc trzeba będzie podejść do niego od tyłu, ale najpierw zobaczmy tutaj te fale przeciwników, które nadchodzą w naszą stronę. Oj, czerwone się robię.
Keep firing!
Tak, musimy podejść teraz do tamtego działa przeciwlotniczego, co pozwoli oczywiście bezpiecznie, w miarę bezpiecznie przetransportować żołnierzy brytyjskich właśnie w okolice Arnhem. Jeśli chodzi o samo Arnhem, to pamiętacie albo i nie, w Medal of Honor Frontline mieliśmy możliwość właśnie uczestniczenia w walkach właśnie w tym mieście. Jeżeli nie widzieliście gameplayów z Medal of Honor Frontline, to tutaj wam się powinna wyświetlić właśnie ta ikonka umożliwiająca szybkie przejście do tej playlisty. No ale nie wspomnę o tym, jak dobrze była zrobiona kampania żołnierzem amerykańskim podczas operacji Market Garden właśnie w Brothers in Arms Hell's Highway. No powiem wam szczerze, że pierwszy raz przechodziłem ten tytuł u mnie na kanale, także możecie znaleźć całą tą serię. I szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, że ta gra będzie aż tak dobra. Szkoda, że niestety twórcy nie kontynuują swojego dzieła, nie kontynuują dalszych przygód, może nie tyle co dalszych przygód, co kolejnych gier właśnie z tej serii umiejscowionych. Oj, tego nie mogę ściągnąć. Zobaczcie, oni mają STG-44, a więc te karabiny szturmowe zdecydowanie mocniejsze od typowego pistoletu maszynowego MP40. Okej, jedna ciężarówka odjechała, ale to chyba nie są nasze. Zdecydowanie nie są nasze, no bez przesady.
Come on, this way to the bridge.
Ten pistolet maszynowy Sten daje radę sobie w tej grze, chociaż jego fanem też nigdy nie byłem w serii Call of Duty. No ale lepiej sobie tutaj zamienić na MP40 z tego też powodu, że tak jak wcześniej wielokrotnie wam mówiłem, amunicja do niego jest tutaj zdecydowanie częściej dostępna.
Did you hear that, Perrins? Sounds like a panzer, but where's it coming from?
No i co teraz?
O rany, pancer prosto na nas jedzie. Schowam się tutaj. O, nie, nie zdążyłem. No cóż, spróbujmy jeszcze raz. Na szczęście daleko nie wywaliło, więc to jest to. Przygotuję się od razu, słuchajcie, do tego biegu.
Run! Run! Now's our chance!
Aha, to on wrzuci do środka ładunek. No słuchajcie. <laughs> No, dowódca tego czołgu jest idiotą, po prostu. No ale co zrobić? To jest tylko gra. Trochę naiwnie tutaj twórcy podeszli do tego tematu. No ale tu się kojarzy oczywiście Call of Duty 1 i wejście w pierwszych misjach amerykańskich żołnierzy właśnie do tygrysów, gdzie wrzucali granaty, żeby się ich pozbyć. Nie wiem, czy pamiętacie. No i chyba sobie wezmę MP44, przepraszam, cały czas gdzieś mi tutaj w głowie Medal of Honor jest, gdzie w Allied Assault pierwszy raz miałem styczność właśnie z tą pukawką, czyli STG-44.
One of our gliders has crashed into a building up ahead. There are injured men over there. We need to get to them before it's too late. Cover us so we can advance.
Okej, musimy chronić bodajże ten szybowiec albo tą ekipę amerykańskich żołnierzy, zobaczcie. Nie, to nie są amerykańscy żołnierze, to są brytyjscy żołnierze, ale gwiazdka sugeruje, jakby byli Amerykanami.
Good job! This way!
Okej, udało się. Już w pewnym momencie bałem się trochę, że tych przeciwników cały czas będzie nadchodzić. A patrząc na stan mojej amunicji, no nie jest zbyt dobrze. Muszę poszukać tutaj jakiejś do tego typu karabinu.
Hold them off the glider! Man that MG now!
No i znowu mamy tego typu zadanie. Z tamtej strony mają MP44. No ale co ja się będę siłował? Zobaczcie, mamy do dyspozycji MG42.
Tylko jeszcze trafić w nich. No nie mogę ich złapać.
These got those Panzerschreck! That's the last of them!
Thanks for the assist. Medic, see to these wounded.
Come on, let's keep moving towards the bridge!
O rany. Dobrze, kolejny ten etap tej misji zaliczony, więc przechodzimy do kolejnego zadania. Oczywiście przejdziemy się teraz wąskimi korytarzami budynku. Przypomniało mi się to tego typu zadania w Call of Duty World War II, gdzie mamy do jednym z dodatkowych zadań jest właśnie ratowanie naszych sojuszniczych żołnierzy. Właśnie przez to, kiedy on jest gdzieś tam w walce, w zwarciu z przeciwnikiem i możemy spróbować go uwolnić od niego. No, niejednokrotnie nie udawało mi się to, po prostu seria poleciała po obu. No i cóż, no ale to takie właśnie jest. Przypomina mi się oczywiście też dodatkowe osiągnięcie z Call of Duty 4 Modern Warfare, gdzie mieliśmy Rojcewicza. Nie wiem, czy pamiętacie, jeżeli graliście w Call of Duty 4 Modern Warfare, na schodach w jednym z budynków podczas takiej misji, powiedzmy wieczornej, to chyba Świnia Wojenna się nazywała misja. Tak mi się wydaje. To mieliśmy właśnie dodatkowy taki achievement, gdzie mogliśmy go uratować.
You heard your commanding officer.
Give me a hand.
Move out. Take out that MG! There they are!
No i tak, słychać karabin maszynowy, nie wiem, z której strony on strzela, o, tam chyba jest. Okej, tak jakby czysto się zrobiło. Pomimo tego, że przeciwnicy cały czas tam są.
Give me a hand! Give me a hand! I got him in sight! Covering fire!
No i ten most tutaj w Arnhem do złudzenia przypomina ten z Medal of Honor Airborne, słuchajcie. No i jeszcze czołg w naszą stronę. No ciekawe, co to będzie później, słuchajcie. Myślę, że na tej misji zakończymy sobie ten odcinek, żeby ten finał zawrzeć w ostatnim. I już się nie mogę doczekać, co tak naprawdę twórcy dla nas przygotowali, bo pamiętajcie, że
That's got it! Now get clear!
im dalej w las, tym jest tutaj naprawdę trudniej. Więc myślę, że to będzie dla nas taki test sprawnościowy. No, słychać muzykę w tle, więc zapewne to już jest koniec tej misji.
We've done it!
It's not over yet. We own the bridge. Now we have to defend it.
Tak jest. Zatem dziękuję Wam serdecznie. Widzimy się za 2 dni, tak jak wcześniej powiedziałem, przy okazji gry Indiana Jones i Grobowiec Cesarza. Trzymajcie się, cześć!